Siema, z tej strony Slovenskoball, a w dzisiejszym odcinku zagram Gruzją i po prostu zjednoczę Kaukaz. Tak więc okej, zacząłbym tutaj, wiadomo, no raczej nie będzie to trwało zbyt długo, więc wezmę sobie w utrzymanie wojska, trochę w jakieś tutaj losowe rzeczy i tyle. Tutaj to jeszcze przydałoby się ustawić, okej. Nie. I dobra. Zaatakuję najpierw. Kurde, z Azerbejdżanem jest ten problem, że oni posiadają tą prowincję tutaj. Ja bym musiał od razu zaatakować Armenię, no chyba żebym ich zwasalizował. Dobra, nie wiem. Jakoś to wyjdzie może. Dobra, 100 tysięcy, oni są silniejsi ode mnie, dobra. To nie wiem, jak to będzie. Wiadomo, no spróbuję ich zaatakować tutaj, ale nie mam pojęcia, czy to się uda. Okej, oni zaatakowali, nie wiem, dobra, mają na szczęście dość mało jednostek, no. Jednak chyba tak mało, jak ja liczyłem, że będą mieli, to nie mają. Okej, dobra. Przesunę to tak jakoś. Dobra, chyba najpierw bym zaatakował tutaj, bo mam więcej wojsk. Okej, dobra. Jakoś tutaj w taki sposób. Okej, dobra. Nie chciałem tego. I no wiadomo, nie mogę ich całych przejąć, więc wezmę ile mogę. I na wasalizację, no. Okej. Nexia, dobra. I jeszcze tutaj zostaje <clears throat> ta cała Armenia. To nie wiem, no tutaj nie ustawię nic, no bo bez jaj, no co ja tu mogę zrekrutować? 500 wojsk. Co mi da to 500 wojsk tam, no chyba nic. Dobra, wyślę to tutaj, a to tutaj. I okej, zaatakuję tą Armenię od razu. Okej, dobra. No i Armenia podbita. A Kaukaz zjednoczony.